Dzień dobry, witam Was serdecznie, pozdrawiam Was z Emiratów. Dlatego, że jestem w Emiratach. E, dlaczego? Słuchajcie, jak wiecie, Wizz Air ma często tanie połączenia do Abu Dhabi. Można kupić za trzysta pięćdziesiąt złotych w jedną stronę, na przykład we wrześniu, październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Takie promocje się pojawiły, więc skorzystałem, a już jak się jest w Abu Dhabi, to można polecieć dalej. Niektórzy lecą w stronę krajów Azji Środkowej. Ja już tam parę razy byłem, a teraz, e, polecę gdzieś indziej. E, polecę na krótkie tak zwane wypady. Najpierw na Malediwy, wrócę później tutaj do Abu Dhabi, no i później polecę na krótki wypad do Omanu. I to będę chciał Wam pokazać, co zrobić podczas krótkich wypadów na Malediwy i właśnie do Omanu. Zapraszam. No i od razu jak się wychodzi, zobaczcie, na lotnisku są stoiska różnych biur, hoteli, więc w zależności od tego, kto co ma zarezerwowane, tam może się udać. Ja mam troszeczkę inny plan. Myślę, że najpierw wymienię kasę. O, piękny zachód słońca. A tutaj mi chłopaki od razu wymienili kasę, stoją, wyciągają z bankomatu. Za jednego dolara dostaje się piętnaście, e, rupii malediwskich, ale generalnie nie trzeba wymieniać, bo tutaj prawie wszędzie można w, w dolarach płacić. Tutaj macie ceny, e, taksówek, jak chcecie pojechać do miasta, ale do miasta można pojechać autobusem do miasta, na wyspę Malé i również łódką. Co dziesięć minut, e, odpływa. No jest godzina w tym momencie siedemnasta pięćdziesiąt czasu lokalnego. Ja dopiero o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć mam zamówioną łódkę na wyspę Gulhi. E, tam można dostać się też taką komunikacją publiczną, ale ona wypływa o godzinie, e, piętnastej. Jaka czyściutka woda. O godzinie piętnastej z Malé i stamtąd wypływa o ósmej rano, dlatego też musiałem poprosić o możliwość przepłynięcia taką łódeczką. Na wyspie Gulhi spędzę dwie noce i później przypłynę właśnie na tą główną wyspę, którą widzimy tutaj przed nami. A teraz pojadę chyba właśnie na tą wyspę, żeby coś przekąsić, coś zjeść, bo jeszcze mam też tyle godzin do tej łódki. Wypływają co dziesięć minut, płyną dziesięć minut. O, bilet kupuje się tutaj, płaci się tylko gotówką. No i kosztuje piętnaście rupii, czyli jednego dolara. Co piętnaście minut pani mówiła, że kursują.
Dobrze, już jestem na tej głównej wyspie, taką fajną, przyjemną parę z Polski spotkałem. Zresztą powiem Wam, że sporo osób z Polski leciało tym samolotem, bo dużo osób właśnie przyleciało dzień wcześniej do Abu Dhabi z Krakowa. No i następnego dnia właśnie przylecieli tutaj na, do Male. Tak jak Wam mówiłem, te bilety tutaj lotnicze są dosyć korzystne właśnie teraz, szczególnie właśnie w porze deszczowej. Ale pora deszczowa, popatrzcie, prawie żadnej chmurki nie ma. To już po raz kolejny tak się sprawdza, że nie zawsze pora deszczowa musi być porą deszczową taką stricte w swoim znaczeniu. E, tutaj nie będę za dużo Wam pokazywał może teraz, e, dlatego że planuję pojutrze połazić tutaj po mieście, więc myślę, że to będzie wtedy taki dobry czas do tego, żeby pokazać Wam stolicę Malediwów, kraju, o którym też opowiem później. Teraz idę coś zjeść. No na pewno co się od razu da zauważyć, to to, że miasto, stolica Male jest miastem skuterów. Bardzo dużo tutaj jeździ osób na skuterach. No i taka pizza sto miejscowych wariatów, czyli jakieś sześć i pół dolara. Zaraz wracam na lotnisko, bo już jestem z powrotem na terminalu, ale zatrzymałem się przy rozkładzie, żeby Wam pokazać, na jakie wyspy można stąd popłynąć. Wiele wysp jest obsługiwanych przez różnego rodzaju prywatne firmy, szczególnie hotele z nich korzystają, ale jeżeli ktoś na przykład chce takie publiczne promy, to na pewno jedna rzecz jest warta zwrócenia uwagi. W piątki, to jest naprawdę dzień wolny, nic nie pływa. Zobaczcie. Jutro ja mam niestety piątek. Stety, niestety, bo utknę po prostu na wyspie Gulhi. Tam i tak chciałem zostać. A piątek jest dniem wolnym, więc i tak bym stamtąd po prostu nie mógł wypłynąć. Weźcie to pod uwagę, kiedy będziecie planowali pobyt na Malediwach. O, posiedziałem troszeczkę na lotnisku, jest dobry internet, bezpłatny dwie godziny. No i już jest moja szybka łódka, prawie dwudziesta druga. Za pół godziny będę na wyspie Gulhi. Po około trzydziestu minutach przybywam. Yeah. I tutaj witamy na Gulhi. No pięknie się zapowiada. Idę do hotelu. O i właśnie w takich miejscach Sandy Heaven Maledives. Tu właśnie się zatrzymałem i to jest mój pokój. On kosztuje, uwaga, trzydzieści dolarów za noc ze śniadaniem. Bardzo fajny, przyjemny, klima działa. Super. No, wybrałem się jeszcze na spacerek, bo menedżer hotelu mówi mi, że właśnie tutaj przy takim cyplu pływają rekiny. No proszę bardzo. A małe to nie są.
Jak tu się kąpać, panie? Tutaj od razu jak się wychodzi właśnie z mego hotelu w prawo, jest tutaj plaża. Chodźcie, poranek jest, zobaczmy, jak wygląda plaża. Od razu przy plaży pojawiają się różnego rodzaju pamiątki, magnesy. Morning. I mamy... Ojejku, ile tutaj tego jest. Witamy na plaży Bikini. Bikini Beach to znaczy, że obcokrajowcy mogą morning wchodzić tutaj, ale pięknie, jaki piaseczek, wchodzić tutaj w strojach kąpielowych normalnych, nieokutanych. I tutaj jest ta słynna taka huśtawka. W wielu miejscach, na wielu wyspach ona występuje. No tutaj jest oczywiście z napisem Kocham Gulhi, czyli to jest ta wyspa, na której jestem. Ale piękny piaseczek. Tak więc Bikini Beach jest plażą, która jest zarezerwowana po prostu dla obcokrajowców, bo generalnie na Malediwach powinno być się ubranym tak jak te panie po lewej stronie, a więc wszystko powinno być e, zakryte. To mówimy o plażach tak zwanych e, publicznych. Tutaj na wyspie Gulhi są dwie takie plaże. Znaczy jedna jest ta Bikini Beach, na której mogą kąpać się obcokrajowcy, i również jest plaża południowa przeznaczona dla miejscowych. No na tamtej plaży też mogą obcokrajowcy się kąpać, ale muszą poprzykrywać e, swoje e, ciało. Nie można wyjść tak jak tam e, widzicie właśnie panie w strojach kąpielowych, panowie w e, kąpielówkach. Nawet powiem wam więcej, kiedy chodzi się i spaceruje po miejscowości, też nie powinno się tak być ubranym. Dopiero na plaży właśnie bikini można tak się ubrać. No chyba że macie wyspę, gdzie są tylko same hotele. Wow, a tu na końcu plaży mamy jakby swego rodzaju zakład, miejsce, gdzie reperowane są łodzie. No i tu jest życie. Oh, morning! I to jest życie, zobaczcie. Piątek, a chłopaki pracują. Fajnie to wygląda. No tu jest życie, tak? Ja dlatego wybrałem przede wszystkim tą wyspę, ze względów też i finansowych, budżetowych. Pierwsza rzecz. Ale druga rzecz, żeby po prostu zobaczyć, co się dzieje. Nie być na takiej wyspie, gdzie są same hotele, bo dużo osób, które przylatuje na Malediwy, to właśnie zazwyczaj jest gdzieś tam na jakiejś wyspie, sam hotel i wracają później na lotnisko i nie widzą tego, co wy razem ze mną możecie zobaczyć. Morning!
No, czasami w różnych częściach wyspy, tak jak tutaj na wyspie Gulhi, można znaleźć wysypisko śmieci, gdzie śmieci są spalane. Generalnie śmieci są problemem na Malediwach. Jest jedna taka wyspa, na którą te śmieci są zwożone, ale to wszystko kosztuje. Dlatego też czasami można znaleźć takie widoki. No dobrze, nie było jeszcze takiego ogólnego rysu o Malediwach, tak jak zawsze robię, jak gdzieś właśnie przyjeżdżam i Wam pokazuję różne miejsca, więc parę słów o tym kraju, w którym jestem. Słuchajcie, Malediwy to kraj, w którym mieszka no nieco ponad pięćset tysięcy osób, ale jest mały, bo to jest około trzysta kilometrów kwadratowych. Kurczę, jakby mm, e, prawie połowa Warszawy, bo chyba Warszawa ma ponad pięćset kilometrów kwadratowych albo o, jak Kraków, bo Kraków ma trzysta dwadzieścia parę kilometrów kwadratowych, więc można powiedzieć, że to jest powierzchnia Krakowa. Z tym, że dodamy wodę, no to robi się ogrom, bo z północy na południe rozciąga się na przestrzeni, uwaga, osiemset dwadzieścia kilometrów, a ze wschodu na zachód sto dwadzieścia kilometrów. No i państwo to jest oczywiście wyspiarskie, bo jest złożone z około tysiąca dwustu wysp na dwudziestu sześciu atolach. No i Malediwy to można powiedzieć ostatni etap rozpadu e, wulkanów. E, popatrzmy na różne części świata, jak te wyspy właśnie powstają. E, I najlepszym przykładem będą najpierw Hawaje, później Polinezja e, i później właśnie Malediwy. O, może Wam najlepiej to namaluję na e, piaseczku. No dobra, mamy e, Hawaje, gdzie mamy wulkany, które tam buchają, buchają i tak dalej. Znaczy w ogóle z Hawajami to jest e, ciekawa rzecz, ale o tym opowiadałem Wam, jak e, byłem na e, Hawajach, bo mam też filmiki z Hawajów. Hawaje są e, położone na tak zwanym, na tak zwanej plamie e, gorąca e, i one są rozciągnięte, archipelag na przestrzeni dwa tysiące czterysta kilometrów i cały czas się przesuwają, cały czas się tworzą nowe wyspy. Ostatnia wyspa, którą jest Big Island, to jest to, która jest na powierzchni, ale już jest kolejna wyspa, która się tworzy, bo jest wulkan podwodny. No i za parę tysięcy lat, czy tam właściwie może milionów, będziemy mieli nową wyspę. A więc to są Hawaje. Powstają, jest wulkan, który wybucha, wybucha i gromadzi się lawa. No i później możemy sobie popatrzeć na kolejny etap, jaki są, jaka jest Polinezja. Wulkany są już wygasłe, a więc już nie buchają. I stożki wulkaniczne, które dominują w krajobrazie, mamy tam, ale one się obniżają, a więc wulkany się obniżają, coraz niższe, coraz niższe, ale one wypychają krawędzie, a więc tym samym tutaj powstają tak zwane pierścienie, czyli powstają Atole. I to właśnie mamy na przykład na Bora Bora. Pod wodą zaczyna narastać rafa koralowa, są te pierścienie. No i później mamy takie Malediwy, gdzie nie ma już wulkanów. Mamy laguny i rafy koralowe, bo wulkany po prostu się obniżyły i wypchały tą zewnętrzną część, tworząc właśnie atole i rafy koralowe. No i w ten sposób mamy Malediwy, gdzie najwyższym wzniesieniem jest góra, uwaga, o wysokości powiedzmy dwóch metrów. A więc tym samym Malediwy mogą wcześniej czy później zostać zalane, nawet nie w wyniku zmian klimatycznych, tylko po prostu ze względu na to, że i tak i tak się obniżają, więc wcześniej czy później one znikną. Fishing? No zobaczcie, jak tutaj, Jezu, jaka przejrzysta woda jest. Chłopaki łowią ryby. O, tu można zobaczyć, jak
Shark coming.
próbują złapać.
Big, big fish coming.
Big, big fish coming.
Yeah, shark is coming then.
And sharks too. Yeah. I rekiny też tak. Ale przezroczysta woda, bo na Malediwy przyjeżdża się właśnie też między innymi po to, żeby snurklować e, i oglądać piękne rafy koralowe.
I like fish. I like fish.
Tutaj jest trzy i pół procent raf koralowych na świecie. No Malediwy oczywiście są e, turystyczne i oczywiście są rajskie. Ja jestem na wyspie Gulhi. Przyczyną tego, że wybrałem wyspę Gulhi, przede wszystkim jest to, o czym wspominałem wcześniej, bo tutaj można zobaczyć prawdziwe życie. osiemset czternastu mieszkańców jest na tej wyspie. Jest też meczet w centralnej części. No i są oczywiście też turyści, jest kilka hoteli, są też piękne plaże. Tutaj są takie słynne huśtaweczki. Gdzieś tam widziałem właśnie zdjęcia z takimi huśtaweczkami. Tutaj ludzie generalnie zajmują się albo turystykiem, turystyką, przepraszam, jakimiś usługami, rybactwem i rybołówstwem. Jaka jest różnica między wyspą Gulhi a na przykład sąsiednimi wyspami, które tutaj są, a gdzie są resorty? O, tam widzę na końcu, że są te słynne domki na wodzie. Podejdźmy tam i zro- zrobię zbliżenie. O, tam właśnie widać te domki na wodzie. No i różnica jest taka, że zazwyczaj to są po prostu wyspy, gdzie są tylko same hotele, ale można tam pić alkohol, bo normalnie na Malediwach, w kraju wyznania islamskiego, i to stricte islamskiego, nie można pić alkoholu. No i poza tym też domki tamte kosztują <clears throat> odpowiednio więcej. No to jest chyba jedna z ulubieńszych rozrywek mieszkańców wyspy.
Co to znaczy droższe? No wystarczy wejść na jakieś bookingi, truckingi i tak dalej, to zobaczycie, ile takie domki mogą kosztować, nawet kilka tysięcy dolarów za noc. Ja jestem w miejscu, w momencie teraz, kiedy jest tak zwany, jak mi tutaj tłumaczą, średni sezon, bo wysoki sezon to jest plus minus od listopada do lutego. Wówczas jest tak zwana pora sucha, jest stabilna pogoda. O, tu po prawej stronie możecie zobaczyć, jakie są możliwości, jeżeli chodzi o wycieczki z tej wyspy Gulhi. Macie też numer WhatsApp i Viber, jak chcecie ewentualnie popływać. Ja akurat czasu na takie wycieczki za bardzo nie mam. Można też właśnie popłynąć na taką rajską wyspę, gdzie jest resort i spędzić tam cały dzień. Takie wycieczki są mniej więcej za około sto dwadzieścia dolarów od osoby, a te kształtują się od sześćdziesięciu też do stu dwudziestu, stu pięćdziesięciu dolarów. Tutaj jest właśnie ta firma, gdzie można sobie zamówić takie przepłynięcie. A więc ceny hoteli no naprawdę są wysokie, jeżeli mówimy właśnie o takich wyspach typowo resortowych. Natomiast tutaj, jak jest szczyt sezonu, to wówczas temperatura, to wówczas, przepraszam, taki pokój, gdzie ja jestem, kosztuje około sto osiemdziesiąt dolarów. Eee, przewróć, sto dolarów, około stu dolarów, przepraszam, sto dolarów. sto osiemdziesiąt dolarów to taki domek, jak patrzyłem na tym, nad e, samą e, wodą. Natomiast e, jak jest niski sezon, ale na niski sezon, no to nie polecam tutaj przyjeżdżać z prostego względu, bo naprawdę potrafi padać i to mocno padać. I jak rozmawiałem tutaj z miejscowymi e, turyści, którzy przyjeżdżają, to później mówią, że nie tak sobie wyobrażaliśmy Malediwy, e, to nie tak miał być wypoczynek. E, to jest właśnie okres mniej więcej plus minus e, czerwiec, lipiec. To jest najgorszy teoretycznie okres e, na przyjazd na e, Malediwy. No proszę, jak się fajnie ubrania suszą. Ale wtedy na przykład pokoje są za grosze, w cudzysłowie oczywiście za grosze. O, tu jest taka fajna knajpa, Fuloj, może później przyjedę tutaj na jedzenie. Zresztą są też knajpy nad wo-, nad wodą. E, tutaj po lewej stronie jest meczet. Są sklepiki. I tutaj mamy urząd konsula e, Gulhi, który sprawuje władzę takiego, nazwijmy to, to jest burmistrza, burmistrza tej wyspy. No i flaga Malediwów. Trochę nie widać tego, ale tam jest oczywiście półksiężyc, symbol Islamu. No dobra. Idę teraz na plażę, chyba trochę spędzę czasu rzeczywiście po to, po co tutaj przyjechałem. A jeszcze wracając właśnie do e, tych cen, no bo mówimy o cenach hoteli, tych luksusowych, które są wysokie, ale trzeba jeszcze dodać do tego przelot, bo to zazwyczaj trzeba gdzieś tam lecieć samolotem, to też kolejny jest koszt. E, dlatego właśnie między innymi wybrałem tutaj tą wyspę niedaleko, bo można dopłynąć łódeczką. Dobra, idę się kąpać. Ale woda cieplutka, niesamowita. Dobra, czas iść zrobić focie. Ale te kolory to bajka. Hm. Bardzo fajnie. Woda ma gdzieś ze trzydzieści stopni Celsjusza. No, słuchajcie, ponurkowałem. O, tam właśnie na krańcu, na rogu są rafy. Rafy są takie e, półżywe, ale bardzo dużo fajnych, kolorowych rybek jest. Jezu, nic nie widzę, tak słońce świeci. Warto się usmarować, bo jesteśmy przy równiku, bo Malediwy jest, e, są właśnie jednym z tych trzynastu krajów, przez które przebiega równik, a więc e, słońce mocno tutaj operuje. No i tak jak mówiłem, jest pora deszczowa. Zobaczcie, jak pięknie jest, jakie kolory są. No jest po prostu e, bajecznie. Wrzesień, mamy dokładnie trzynasty dzień września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a więc połowa września. Pora deszczowa oficjalnie kończy się około października, połowy października. No ale bajka, można trafić na taki dzień jak ten. Jeżeli macie certyfikat PADI, to możecie sobie ponurkować z butlą. Tu macie ceny kursów. Zobaczcie. Więc możecie zdobyć swój certyfikat. A tutaj macie nurki tak zwane dla certyfikowanych. O i niecertyfikowanych, więc niekoniecznie trzeba być certyfikowanym nurkiem, żeby móc nurkować się z butlą. Na pewno dużo więcej się widzi niż to, co ja widziałem i pewnie bardziej żywą rafę, bo się wypływa, ale ogólnie też jest e, fajnie, więc e, nazywa się to, jak widzimy, Gateway Maledives, a to jest przy Ocean Pearl Maledives. Jeżeli będziecie szukali, tutaj też można wypożyczyć maskę i rurkę, płetwy, jak tylko chcecie popływać, posnorklować. O i zobaczcie, tutaj na przykład codziennie o czternastej są takie wypady. No i można sobie napić się świeżych soków.
O, i tutaj napisane, zobaczcie, nie wolno chodzić w bikini. Od razu widać, w jakich językach: angielski, rosyjski, tu po prawej stronie chiński i hiszpański, a więc tym samym widzimy, jakie głównie nacje tutaj przyjeżdżają. No właśnie też widziałem, że tutaj jedzą ten betel, tak jak w wielu krajach tej części Azji, ale i na Papui Nowej Gwinei i tak dalej. Nie widziałem tylko czerwonych plam na, w różnych częściach, ale betel też jest popularny. O, taki środek orzeźwiający, nazwijmy to tak. Raczej nie ma właściwości narkotycznych, nie zostały chyba raczej stwierdzone. Patrzcie, jakie fajne kolory są już tam widać. Idę teraz w stronę plaży południowej, czyli to jest ta plaża, e, która jest przeznaczona tylko tak naprawdę dla lokalnych. Mamy A T M, on został niedawno tutaj postawiony na wyspie Gulhi. E, wybieranie pieniędzy czy płatność za pomocą karty nie opłaca się, bo jest dodatkowa pobierana opłata w wysokości od pięciu do dziesięciu procent, dlatego najlepiej przywozić tutaj gotówkę i to najlepiej przywozić dolary, dlatego że tak jak mówiłem na początku, w większości miejsc można płacić w dolarach, ale tutaj uwaga, bardzo jedna ważna rzecz. Lokalna waluta to jest rupia, nie rupia. Ja mówiłem wcześniej, że to jest rupia, chyba dlatego, że to wziąłem z Indii, a tak to się nazywa rupia. Hello. O, jest tutaj ta tak zwana plaża południowa. No nie na darmo wziąłem to, że e, tutaj rupią się płaci, bo wpływ kultury hinduskiej, indyjskiej właściwie, jest dosyć duży. Tu zobaczcie, takie są swego rodzaju falochrony. Jak tutaj chodzę z tą kamerką, to w wielu miejscach już to pewnie zauważyliście, ale wiele wysp naprawdę stara się chronić od tego, żeby nie zostać zalanym. To zobaczcie, mamy tych miejscowych, którzy kąpią się okutani, tak jak wspominałem, diwehi. To jest język, którym tutaj się mówi. No i również e, e, społeczność, która tutaj jest określana. Diwehi to jest taki miks ludzi i tak samo języka z Sri Lanki i z Indii. No ta południowa plaża taka brzydsza jest. Ta turystyczna jest rzeczywiście ładniejsza. Całą wyspę Gulhi to można obejść tak naprawdę w dziesięć minut, tak mi się wydaje, bo ma ona czterysta metrów tylko na dwieście dwadzieścia pięć metrów. I to są takie normalne, zwyczajne wielkości wysp. One rzeczywiście nie są duże. Pamiętam, kiedyś rozmawiałem z kimś, kto wypoczywał na Malediwach, no już po dwóch dniach miał już dosyć, bo przeszedł całą wyspę z, z, z lewej strony na prawej, z góry na południe. No i naprawdę nie było tam co robić, oprócz siedzenia, korzystania z plaż. No to taka scena, zobaczcie, kulturalna.
korzystania z plaż, no i też ewentualnie z alkoholi. Idę teraz coś zjeść, pokażę Wam restaurację taką nad wodą lokalną. O, a tutaj po lewej stronie, właśnie przy przystani, wczoraj wieczorem widziałem te pływające rekiny, a więc tylko nocą można je tutaj zobaczyć. Na szczęście w ciągu dnia nie przypływają tutaj. A i dobrze. Zobaczcie, jaka tutaj czysta jest niesamowicie woda. Rybka mi uciekła, ale takie właśnie rybki i inne można zobaczyć nurkując. No i taka lokalna rybka, takie danie kosztuje dziesięć dolarów, sto pięćdziesiąt rupija. O, tu możecie zobaczyć, jakie ceny są w takiej lokalnej restauracji. To dzielicie na piętnaście i wychodzi w dolarach, czyli zobaczcie, nawet za cztery dolary można sobie coś zjeść. No ja wybrałem, tak jak Wam pokazywałem, taką rybkę za dziesięć baksów. Czyli nie jest drogo, prawda? O, dzień powoli chyli się ku zachodowi, powoli dochodzi godzina szósta, a tam jest stolica Male, do której jutro udam się. O, w ciągu dnia ludzie tak byli pochowani po domach, tylko mężczyzn wypoczywających można było spotkać, leżących na tych leżankach tak zwanych. Teraz wręcz można powiedzieć, wyspa ożyła. A faceci dalej pracują intensywnie. A tu jakiś piknik widzę, że się szykuje, fajny chyba. No to ja też poodpoczywam. A niesamowici są ci faceci odpoczywający pod drzewami. No dobra, idę coś przekąsić, spać i jutro rano wracam do Male. Czasami turyści wyglądają tak jak tutaj, czyli krótkie spodenki, krótki rękawek.
W przypadku kobiet no nie jest to do końca wskazane, jak się chodzi właśnie po takich wyspach, chociaż oni są przyzwyczajeni do tego, że turyści tutaj przyjeżdżają. Trochę może widzicie ten dym, który tam idzie z wysypiska śmieci. Jak zawieje, to fuj, czuć. Zależy jest jak, jak wieje wiatr. No i hotele już powstają, duże hotele. Ten, co tutaj widać, ma być oddany w grudniu tego roku do użytku. Dobra, zobaczymy się jutro. Pozdrawiam. Bardzo fajny, miły dzień. Nic nie robienia. Super.